Krótki wstęp, będzie 6 odcinków teraz o tym, jak Ewagriusz posługuje się terminami, które są właściwe dla mnichów, a nam są dość obce. Tyle, że warto się z nimi zapoznać. Pierwszy. Jak troszczyć się o swoje imię? Tutaj, gdy mnich mówi, jak troszczyć się o swoje imię, nawiązuje do Abrahama. Abraham, czyli ojciec wszystkich narodów. Wcześniej Abram, ojciec wywyższony, później Abraham. To jest związane z ojcostwem, że my jesteśmy dziećmi ojca. I jeżeli to jest związane z Abrahamem, to naszym imieniem jest bycie synami czy córkami ojca. I o to jako chrześcijanie mamy się troszczyć. Troszcz się o swoje imię w takim razie znaczy troszcz się o to, żebyś był synem ojca, żebyś była córką ojca. Troszcz się o swoje imię.